Naszym rozmówcą jest kapitan Rosy Piotrek Kardaś. Piotrek, porażka jednym punktem.
No niestety, moim zdaniem przełomowa była druga kwarta, gdzie naprawdę przespaliśmy końcówkę, przegraliśmy bodajże siedemnaście dwa z tego, co nam trener mówił.
piętnaście, piętnaście punktów, dokładnie tak.
siedemnaście dwa, także to był chyba klucz do, do, do tej porażki, ale no niestety, no nie, nie możemy tak, tak grać, mieć takich przestojów.
dwa dwa z Jeziorem w tym sezonie. Generalnie no tutaj było bardzo blisko.
Było bardzo blisko, no mecze z Jeziorem zawsze są takie dramatyczne, mieliśmy już z nimi i dogrywki. Yy, tak jak wspomniałeś, mamy dwa dwa, także dla kibiców ciekawe widowisko, szkoda, że nie skończone happy endem.
No, dokładnie. Przed nami dwa ostatnie mecze. Przygotowania będą ostre do meczu z Kotwicą i z A Z S-em.
No jak najbardziej, my cały czas musimy bronić yy, dziesiątego miejsca, żeby Start nas nie dogonił. Mamy jeden punkt przewagi, także na pewno musimy wygrać yy, zarówno z Kotwicą, jak i z A Z S-em, żeby zapewnić sobie to miejsce.
I tego Wam życzę, dzięki bardzo. Naszym rozmówcą jest kapitan Jeziora Tarnobrzeg, Jakub Dłoniak. Kuba, fenomenalny dzisiaj mecz.
No tak, jechaliśmy z nastawieniem takim, żeby powalczyć każdy mecz, jaki, jaki toczymy z Rosą, jest, jest za każdym razem emocjonujący, za każdym razem yy, ważą się w ostatnich, yy, ostatnich yy, akcjach yy, losy meczu, więc my dzisiaj stąd jedziemy zwycięsko, zwycięsko i te sto kilometrów jedziemy sobie spokojnie do chaty.
No tak, dwie dogrywki, teraz wygrana jednym punktem, no naprawdę dramatycznie. Mogliście ten mecz przegrać, bo mieliśmy dwie akcje.
Mogliście, ale my mamy osiemdziesiąt dwa, wy macie osiemdziesiąt jeden, więc my jesteśmy lepsi dzisiaj. Yy, szacunek dla, dla, dla mojej drużyny, dla, dla Rosy, że stworzyliśmy fajne, fajne widowisko, bo na pewno wam się podobało. To z tego się bardzo cieszymy i, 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 i co? No i czekają nas jeszcze dwa mecze, które, yy, które chcemy też wygrać i, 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 z, i z honorem zakończyć sezon.
No właśnie, broni się dziewiątego miejsca, bo już na awans do playoffów, no iluzoryczne szanse.
Tak, zaprzepatrzyliśmy sobie to, yy, tą, tą szansę na pewno na samym początku. Wygraliśmy pierwszy mecz ze Startem, yy, było fajnie, później, później mecz z Polpharmą, to nas Makolok dojechał, później, później wy przyjechaliście, sprawiliście nam manto i, to, i tak potem u siebie są bardzo ważne mecze, bo to potem wiadomo, u siebie trzeba wygrywać i, jak, i też liczyć na to, że się za, na wyjeździe wygra. No my tym razem y, nie wygraliśmy u siebie, staraliśmy się nadganiać na wyjeździe. Mecz w, ko, w, w, ko, w Koszalinie zaczęliśmy dobrze, później coś pękło, słabo broniliśmy i, i tak się stało, że, że i ostatni mecz z Polpharmą, który, który na pewno, na pewno zapadnie nam, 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 nam w głowach, no ale to wiadomo, to z czasem wszystko mija i, i trzeba, trzeba się skupić na kolejnym meczu i wierzyć w to, że, że drużyna będzie lepsza.
Jakub, pewnie słyszałeś o spekulacjach.
Rosa, Jakub Dłoniak.
No tak, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie po sezonie. Nie mówię nie, więc na pewno na pewno tu jest świetna publiczność. No nie chcę tutaj się jakoś pucować czy coś, no po prostu będzie, będzie jak, jak jakiś temat, siądziemy do rozmów, jak, jak, jak takie coś będzie, no to, no to będę godnie, jak, jak już do tego trzeba, będę godnie reprezentował na pewno Radom.
Ostatnie pytanie. Chcesz grać u nas?
No zobaczymy, jak będzie, no fajnie mi to, no co, dzisiaj trafiałem, może te, te koszy, kosze będą, będą przyjazne, zobaczymy, no wszystko czas pokaże, nie mówię nie.
Jasne, dziękuję bardzo.